Przedstawię kilka ważnych informacji dotyczących lasera Beladona. Beladona jest laserem przeznaczonym tylko dla kobiet. Jego działanie powoduje odmłodzenie i ujędrnienie zewnętrznych i wewnętrznych narządów intymnych oraz wyleczenie wysiłkowego nietrzymania moczu. Pacjentki mają do wyboru zabieg laserem Beladona albo chirurgiczny zabieg plastyczny. Po zabiegu pacjentki wyrażają swoje zdumienie. W porównaniu z zabiegiem odmładzania i rekonstrukcji wykonanym przez chirurga plastyka, zabieg laserem frakcyjnym jest bardzo krótki. Pacjentki są zadowolone z efektu, a jedyną niedogodnością jest kilkudniowa przerwa w życiu seksualnym. Ponadto zabieg laserem w porównaniu z innymi metodami ma niezwykłe zalety, takie jak brak krwawienia, brak znieczulenia, brak wpływu na codzienne życie. Laserowy zabieg rewitalizacji narządów kobiecych jest już na świecie bardzo popularny. Generalnie efektem jest fototermiczne obkurczenie i ujędrnianie tkanek. Frakcyjny zabieg laserowy staje się coraz bardziej popularny również dzięki pozytywnemu oddziaływaniu na śluzówkę pochwy, co ma istotny wpływ na efekt końcowy. Chirurgiczny zabieg nie ma takiej możliwości. Efekty: Zwiększenie elastyczności pochwy. Przebudowa kolagenu ściany pochwy. Przebudowa śluzówki pochwy. Działanie przeciwzapalne, poprawa odporności. Eliminacja dyspareunii. Zabieg Beladona jest bardzo krótki. Cały zabieg na zewnętrznych i wewnętrznych narządach trwa 15 minut. Zalety zabiegu Belladona. Bez znieczulenia, brak krwawienia, brak nacięć chirurgicznych, krótki czas zabiegu, bez bólu, bez pozabiegowych stanów zapalnych. Laser powoduje zwiększenie napięcia mięśni powięzi miednicy i nie działa bezpośrednio na cewkę i pęcherz moczowy. Jednak nietrzymanie moczu ustępuje na skutek obkurczenia tkanek pochwy oraz zmniejszenia kąta nachylenia cewki moczowej. Oczywiście, gdy nietrzymanie moczu jest spowodowane bardzo dużą zmianą, konieczny jest zabieg chirurgiczny. Jednakże przy niewielkich zmianach, wykonując zabieg baladona, uzyskuje się bardzo dobry efekt. Inaczej niż w przypadku zabiegów chirurgicznych, zabieg laserowy wymaga przestrzegania kilku zaleceń. W dniu zabiegu nie należy się kąpać. Można wziąć prysznic następnego dnia po zabiegu. Pacjentka może wziąć kąpiel 7 dni po zabiegu. Stosunek płciowy może być podjęty 7 dni po zabiegu. Zabieg może być powtórzony po dwóch tygodniach. Decyzję o kolejnych zabiegach należy podjąć 2 do 3 tygodni po zabiegu. Warunkiem jest brak występowania niepożądanych efektów. Po zabiegu przez krótki okres może wystąpić lekki obrzęk lub uczucie suchości.